Unboxing elektrycznego karnisza od zemismart. SmartTube zaprasza. Karnisz zakupiłem na AliExpress. Wysyłka była z Belgii, dosyć szybko, wydaje mi się, w tydzień była już u mnie. Sprzedawca posiada karnisze od 2,2 metra do 8,2 metra, więc jest to dosyć szeroki rozstaw. Ceny zaczynają się od 130 dolarów do 180 za 8,2 metra. To jest egzemplarz 3,2 metra i on kosztował około 140 dolarów. 500 chyba 40 zł wyszło. Firma zemismart, mam pierwszy raz z nią styczność. Żeby kontrolować ten karnisz, silnik, można zainstalować aplikację Tuya i jest ten silnik kompatybilny, ten elektryczny karnisz, ale też dostajemy tutaj w zestawie pilot, który potem pokażę. Silnik podłącza się ma łączność po Wi-Fi. Możemy sterować Google Assistant i Alexą. Na pudełku macie wypisane jego funkcje. Trochę przybliżę, pokażę, jak wygląda pudełko, czyli jego funkcje. Można go ręcznie otwierać. Tu macie obrazek. I jeszcze z drugiej strony. To znajduje się w środku. Wydaje mi się, że jest trochę tych więcej rzeczy, tutaj nie są wszystkie pokazane. Tu również o silniku parę specyfikacji. No co na tych funkcjach mamy? No, że jest cichy, możemy go ręcznie otwierać, jest podłączony do Wi-Fi. Jeżeli napotka jakąś przeszkodę, to się zatrzyma. Możemy go otworzyć ręcznie. Jest tu też taka opcja, że jeśli pociągniemy zasłonę, to on wtedy wie, że ma w tą stronę, którą my ciągniemy, dalej się otworzyć lub zamknąć. Możemy jeszcze dodać, że możemy podłączyć ten silnik do na przykład Home Assistant i stworzyć jakieś fajne automatyzacje. Ja będę montował to, będę podłączał do Home Assistant. Mam też zewnętrzne rolety, więc chciałem to współgrać z roletami, które są podłączone do Shelly 2,5 i chciałem to właśnie współgrać z tym, czyli otwierają się na przykład rano rolety i zasłony się zasuwają. Dobra, to przejdźmy do otwarcia opakowania.
W pudełku jest styropian, jest on winięty taką folią stretch przezroczystą. No bardzo dobrze, bo tak inaczej by to wszystko latało, pewnie mogłoby się porysować. Teraz nożyczkami to rozetnę, jak je znajdę. Zacznę od silnika. Nie jest on ciężki. Sądziłem, że on będzie znacznie większy. Nie jest toporny. Tyczka będzie nam pasowała. To jest jedna końcówka. Tu będzie wpinany silnik. To jest końcówka z drugiej strony. Są również oczka. Tutaj dostajemy oczka w zależności od długości szyny i wtedy jest dostosowana ilość oczek. No, takie trochę one są żółtawe. Jeszcze nie wiem, jak ja zasłonę na tym zawieszę. Chcę mieć zasłonę z IKEA. Coś takiego. 4 opakowania. Po 10 jest chyba w opakowaniu, więc mamy 40. Kolejny woreczek. Widziałem na zdjęciu, że to montuje się na końcu zasłony. Są dwa, bo tu mamy możliwość, żeby otwierało się od środka na boki. Ja będę miał od lewej strony, będzie zasłona szła do prawej strony. Kolejna rzecz. Mamy tutaj dwie możliwości. Jedna jest tutaj dzięki tym blaszkom możemy przymocować do sufitu szynę. I ja będę tak montował. No to są takie kołki, ale jak na nie patrzę, to aż się boję, Ja mam akurat karton gips, więc mam kupione takie kotwy, które rozkładają się jak po wkręceniu. Śrubka je przyciąga do siebie i się takie zaczepy rozkładają, tak jakby skrzydełka. Więc będę montował tym. Potem Wam pokażę. W kolejnym filmie po unboxingu będzie montaż i użytkowanie, podłączenie do Home Assistant. Były zaczepy do sufitu, są i zaczepy do ściany. One są znacznie cięższe. Mam ich 6. Tych poprzednich też było 6. Tu mamy jeszcze jakieś rzeczy. Nie mam pojęcia, co to jest. Pewnie się do czegoś to przyda. To są łączniki, bo cała szyna jest podzielona na kilka części. Dzięki tym łączymy kawałki szyn w całość. Mamy 3 łączniki. Tu już mamy pierwszą część szyny. To chyba około 15 czy 20 cm. Jest tutaj długa. Najdłuższe są po metr. Ta ma 20 cm lub 15. A nie, przepraszam, to jest też łącznik. To jest też łącznik, taki dłuższy. Czyli mamy 3 krótkie łączniki i jeden dłuższy. Pewnie ten dłuższy łącznik jest do dłuższych szyn, żeby złączyć. Czyli mamy jedną szynę metrową, drugą szynę też metrową, szynę 10 cm, 20, kolejną 20, czyli mamy już dwie 20 i półmetrową. No i całość może być na 3 metry. Ja będę chciał to mieć na 3 metry, 3,20 może być całość, a ja chcę zrobić na 3 metry i 6 i 5 centymetrów. I tu jeszcze jest pasek.
Ten pasek trzeba wsadzić do szyn i dzięki temu te zasłony się w ogóle poruszają. Czyli silnik będzie ten pasek przesuwał. Jest i instrukcja. Instrukcję wrzucę na sam koniec filmu i zdjęcia, żeby było to lepiej widać, co tam jest. W styropianie znalazłem jeszcze jedną śrubkę, która musiała wypaść z czegoś. Więc sprawdźcie dokładnie, co tam macie w środku, żeby nic nie pogubić. No i jest jeszcze takie opakowanie. Zakładam, że tam jest pilot. I mamy taki pilocik. Jest również zaczep dodany, który możemy sobie przykręcić do ściany i w to wkładamy pilocik. Ja z pilotu nie zamierzam korzystać. Jeśli macie jakieś pytania do tego zestawu, to dajcie mi znać. Link do aukcji, z której ja kupiłem, wrzucę w opisie filmu. Zapraszam na kolejną część, w której będzie montaż. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. No i do następnego razu. Dzięki.